Cześć! Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o pewnej małej ciekawostce. Dosłownie małej, bo lokalizator notiOne jest wielkości mniej więcej 5 złotówki. To małe urządzenie w połączeniu z darmową aplikacją wskazuje, gdzie jest to, czego szukamy. Można je przypiąć tak jak ja tutaj do kluczy, można je wrzucić do portfela, przymocować psu do obroży, zabezpieczyć samochód, rower, w zasadzie wszystko, co tylko chcemy. Co ciekawe, pomimo że notiOne działa w oparciu o technologię Bluetooth, potrafi namierzać zgubę nie tylko pod kanapą w Waszym mieszkaniu, ale też na drugim końcu Polski. Jak to możliwe? Otóż notiOne korzysta z sieci telefonów pośredniczących. To znaczy, że telefony wyposażone w aplikacje współpracujące z systemem wyłapują sygnał z notiOne, ustalają jego położenie i tę informację wysyłają na telefon właściciela. Takich telefonów jest w tej chwili w Polsce około 1,5 miliona. Są to wszystkie telefony wyposażone albo w dedykowaną aplikację notiOne, albo w jedną z najpopularniejszych aplikacji dla kierowców, Janosik. Żeby skorzystać z notiOne, należy w pierwszej kolejności zakupić go, a potem ściągnąć darmową aplikację na swój telefon. Mam już ściągniętą aplikację na telefon i założone konto. Teraz należy zrobić rzecz najważniejszą, czyli sparować lokalizator z telefonem. Pamiętajcie, żeby nie robić tego przez ustawienia w telefonie, to jest zupełnie niepotrzebne. Aplikacja jest bardzo intuicyjna i krok po kroku Was przeprowadzi przez ten proces. Teraz należy zrobić rzecz najważniejszą, czyli połączyć lokalizator z telefonem. Robimy to w ten sposób. Wybieramy notiOne Play. Teraz należy wybrać, do czego chcemy naszego NotiOne'a używać. Ja będę go przyczepiać do kluczy. Należy zbliżyć urządzenie. Musimy poczekać, aż włączy się komunikat. O, świetnie. Naciskamy mocno notiOne i chwilkę czekamy. Świetnie. Wszystko się udało. Aplikacja mówi nam, że nasze działania zakończono sukcesem. I teraz część najważniejsza. Do czego taki notiOne może nam się przydać? Wracasz do domu po pracy, patrzysz, nie ma kluczy. Nie ma kluczy w torebce, nie ma kluczy w kieszeniach. Co robisz? Odpalasz aplikację, wybierasz z listy urządzenie, które Cię interesuje. W tym przypadku jest to notiOne przymocowany do kluczy. I sprawdzasz, gdzie w tej chwili się znajduje, gdzie znajdują się Twoje klucze. Proszę, Bożydara 10. Jedziesz na Bożydara 10 i znajdujesz swoje klucze. Śpieszysz się do pracy, jest poranek, kluczy nie ma na stoliczku, na którym powinny być, nie ma ich ani na stoliczku, ani pod stoliczkiem, ani nie ma ich nigdzie. Otóż włączasz aplikację, włączasz funkcję Szukaj w pobliżu i odegraj dźwięk. Twoje klucze zaczną grać.
A teraz w drugą stronę. Masz klucze przy sobie z lokalizatorem notiOne, natomiast nigdzie nie możesz znaleźć swojego telefonu. Jest gdzieś wyciszony, schowany, nikt nie może do ciebie w tej chwili zadzwonić, nie możesz go znaleźć. Co możesz zrobić? Wtedy wystarczy nacisnąć lokalizator notiOne, a telefon zacznie grać. Wyobraźcie sobie, że idziecie na imprezę, tracicie kontakt z rzeczywistością, budzicie się następnego ranka, nie wiecie, gdzie jesteście, kim jesteście, ale aplikacja notiOne Ci pomoże. Możemy sprawdzić, co robiłeś w ciągu ostatnich 30 dni. Należy wejść w historię lokalizacji i sprawdzić sobie, co robiliśmy i gdzie się znajdowaliśmy w czasie, który nas interesuje. Wygląda na to, że przemierzyłeś drogę z Poznania aż, no patrzymy, patrzymy, aż do Warszawy. Możesz tutaj również sprawdzić ostatni adres, pod którym się logowałeś. I ostatnie dwie przydatne funkcje: udostępniam oraz poszukuję. Co zrobić, jeżeli widok z wybranego notiOne'a chcemy komuś pokazać? Chcemy, by ten ktoś również na swoim telefonie miał do niego dostęp. Należy kliknąć w mapę. U dołu ekranu pojawią się dwie funkcje. Wybieramy funkcję udostępniam i tutaj w to miejsce wpisujemy e-mail osoby, na który ona loguje się do aplikacji w swoim telefonie. Następnie naciskamy udostępniam i gotowe. Natomiast druga widoczna tutaj funkcja jest przydatna w momencie, kiedy gdzieś zgubimy klucze i chcemy otrzymać powiadomienie, że sygnał z notiOne'a został wyłapany. Włączamy wtedy szukam i czekamy na zgłoszenie. I na koniec kilka szczegółów technicznych. notiOne jest po pierwsze wodoodporny, po drugie w środku notiOne'a jest wymienna bateria. Po kilku miesiącach możemy notiOne'a otworzyć, wymienić bateryjkę i urządzenie będzie działało dalej. Aplikacji można używać zarówno na telefonie, jak i na desktopie. To chyba najważniejsze rzeczy, o których chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć. Serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia.